Kim jesteś? Zaraza.
Czy ten klucznik będzie jakoś gdzieś w bestiariuszu? Bo jeśli nie, to bym chyba tak e, instynktownie wziął olej na przeklętych. Albo przeklęte, albo magiczne. Trzeba sprawdzić. <laughs> Cały czas wypisuję do ciebie? No hybryda to to na pewno nie jest. A już zapomniałem, że on tak mocno się leczy.
Zaraza.
Hmm. No właśnie, to jego leczenie to jest tragedia. Siemanko Kamyk, dobry wieczorek. Trochę postępu się zrobiło, ale <laughs> mamy kolejną ścianę w postaci klucznika. Hmm. No rozwiązanie jest proste, nie można dać się trafić temu klucznikowi. Czemu tragicznie w życiu, Kamyk? Co się stało? Coś konkretnego czy seria jakichś zdarzeń? U mnie no to jestem super wyszkolonym wiedźminem z prestiżowej szkoły, mam y, mega hiper rynsztunki i w ogóle tymczasem łoi mnie gość w, w łachmanach i z łopatą, nie? A, no no. Coś, coś się wyjaśniło, Kamyk? Tak, <laughs> najlepszy wiedźmin co chłosła. Ej, no co jest? Czemu to się tyle czasu wczytuje? Zaciął się ten wiedźmin czy co? No niby pasek idzie do przodu, ale to zdecydowanie za długo trwa. Aha, no tak, nie odpowiada.
Ciri przy...
Weźmy sobie olej na przeklętych. Hmm. Może na niego w sumie odwar z archegryfa? Ja tutaj notatkę miałem. Archegryf Echidna. Znaczy teraz już Ekimę mam. A co robi Echidna? Znaczy Sukuba teraz mam wziętego. To Echidna niestworzona jeszcze, tak?
Hmm. Niby spoko, ale nie na teraz. Teraz myślę, że może nam się przydać ten archegryf. Ja muszę sprawdzić, czy pałka by mu jakieś większe obrażenie nie zadawała. No, rozumiem, Kamek, rozumiem. Bo to już nawet w pewnym momencie nie da się ani pocieszyć, ani dać jakiejś konstruktywnej rady, nie? Dla klucznika na razie jeden zero, ale ja nie wiem, czy my go teraz y, zrobimy. A, tutaj się została ta petardka. Fajnie, fajnie.
Ty lubisz zwierzęta.
I to jest chore ogólnie, że on się wskrzesza ze wszystkiego, nie? Ja jestem tylko ciekaw, czy tych duchów jest ograniczona ilość, czy on sobie ich może tak w nieskończoność przyzywać.
Zaraza!
To chyba nie jest istota przeklęta jednak. Bo nie widzę za bardzo różnicy. Spróbujmy może olej na magiczne. Czy ktoś jest w stanie powiedzieć, czy on ma ograniczoną liczbę użyć tych wskrzeszeń? Czy on... Aha. Ja też ich mogę ubijać.
Mamy go! Mamy go. I co, czym on był? Dwa razy zrobił sobie to leczenie. A, relikt. O kurde, to nie powiedziałbym. Poszło.